Mhm. Okej. No dobra. To e, dzień dobry. No muszę kontynuować o tym e, kosmosie, bo słychać mnie, nie? Mam nadzieję. Mikrofon włączony, nawigacji nie będę miał. Dzień dobry. No bo to się po prostu M K Ultra zapomniałem zapisać. M K Ultra zapomniałem napisać w tytule, nie? Zapisa- zapomniałem. Cześć, dzień dobry, witam. <clears throat> Zapraszam. Zbierzmy się w kupę. Powoli będę jechał. Nie ma, nie będę długo tutaj nagrywał, tylko tyle co jadę. Jest jak jest. Czekajcie, jak tutaj będę w cieniu, to jakoś to ustawię lepiej. Cześć wam. A, dobra. No więc ciągnie się to i co jest coraz, coraz bardziej żenujące, nie? Um, po pierwsze witam wszystkich serdecznie, dzięki za, witam tutaj wszystkich moich widzów, tych stałych i tych nowych. Um, zapraszam na tego live'a. Informuję, że jak zwykle ten live będzie tu przez pewien czas, ale później zniknie, zostanie schowany do archiwum, e, tutaj, czy wsadzony do archiwum tutaj na Facebooku. Um, ale te wszystkie wideo, które tu nagrywam, możecie znaleźć na YouTubie, na moim kanale albo na BitChucie. Na YouTubie mi trochę bardziej teraz zależy. Link do kanału na YouTube znajdziecie w opisie wideo. Proszę o subskrypcję. Dzisiejszy temat. No i oczywiście proszę dzielcie się tym wideem, tak jak zawsze mówię. Niech każdy ma szansę posłuchać i sam zdecydować, czy ja oszalałem, czy to świat oszalał i czy to, co, to, co ja mówię, czy to w jakikolwiek sposób komuś coś wnosi, czy dla komuś coś daje, tak? Niech każdy sam zadecyduje. Dla was to jest jedno naciśnięcie guzika, udostępnij na jakąś grupę i niech tam sobie ludzie patrzą, to nic nie kosztuje. Na końcu jeszcze poproszę o wsparcie, ale to tak, tylko dla kompletności. Dziś o, jeszcze raz o Kajko i Kokoszu, czyli Sławoszu, temu panu, który został teraz crisis actor, czyli aktorze, aktonaucie, który polechał do, do, studi- do studiów telewizyjnych NASA nagrywać jego rzekomy wy, wylot w kosmos na płaskiej ziemi. On jest w orbicie w, naokoło kuli ziemskiej lata, której nie ma.
I to wszystko byłoby nic, gdyby nie to, że ja się nie spodziewałem, że to będzie tak istotny medialny event, tak? Że to jest tak ważna teraz, potrzebna komuś, komuś, politykom, nie politykom, tym władcom tego świata, destrukcja, a przede wszystkim manipula- manipulacja skierowana wobec dzieci. Bo przecież teraz Sławosz, którego żona, która wygląda jakoś jakaś przerobiona kosmetycznie Edyta Górniak, sika po prostu, sika w telewizji na temat misji swojego męża, tam po prostu pada ze szczęścia, leje się jej z tej tam, wiecie, między nogami, po prostu w szok. Oni musieli kasy za to dostać tyle, że ona tego Sławosza, którego przymusiła do przejęcia nazwiska, <laughs> ha, oni oczywiście nie są hajtnięci, bo to aktorzy są, to wszystko jest fake, a jeżeli są stali hajtnięci, to też tylko po to, żeby to tutaj wykonać. W każdym razie obydwoje robią medialne show dla tego pokazu teatralnego e, wylotu za orbit, za który wylecieć nie można, bo jest kopuła. I teraz e, Sławosz, czyli Kajko i Kokosz, będzie molestował dzieci. Ja już widziałem w tych wszystkich zasranych medialnych tam em, stacjach Onety, Nieolety, jak te panie w szkołach te dzieci przygotowują do transmisji live Kajko i Kokosza, dzieci przebrane w takie kosmiczne stroje, które przypominają stroje tych pajaców, co opiekowali się zarażonymi w cudzysłowie osobami w trakcie wiadomo czego, pandemii. No i tamte panie już sobie, nauczycielki indoktrynujące te dzieci w komplecie i do końca ustawiają sobie tych uczniów z klasy trzeciej, drugiej B w rządkach, te dzieci ubrane w przestroje kosmonautów. Już w siedemdziesiątym dziewiątym roku, jak Hermaszewski poleciał naokoło bloku, ale powiedzieli, że poleciał w orbit i to komunistyczny kraj Polska znajdował się w wyjątkowych, ciężkich tarapatach i potrzebne było odwrócenie uwagi od istotnych kwestii, zaraz wam powiem od jakich, nie? Od jakich, po to, żeby Polacy nie skoczyli rządzącym do gardła, bo pewnie się na to, bo wtedy, w tym czasie była Solidarność i tak dalej, już na to zapowiedziała, za, zapowiadało. Tak jest i teraz. Teraz Kajko i Kokosz, korzystając z basenów NASA, studio, tych zielonych studio i niebieskie, niebieskich ekranów, będzie udawał, że jest grawitacja, a nie ma, i że fruwa gdzieś tam w jakiejś stacji, której której też nie ma w żadnej kosmosie i będzie po prostu te oszczerstwa teraz jeszcze kity wciskał dzieciom w polskich szkołach. Więc on się będzie łączył teraz z dziećmi w szkołach, molestuje dzieci. Pedofil. Jest to po prostu jasne, że został teraz jakiś crisis actor, następny, <clears throat> jak on się, jak się nazywa, Lewacki, bo z dwoma nazwiskami o imieniu Sławosz, Pucibuc z jakiegoś miasta, którego nazwy nikt nawet nie pamięta, wykorzystał, wy, wykorzystany do tego, żeby po prostu wymolestować tą młodzież w tym kierunku, żeby tylko nie podważała kwestii tego, gdzie żyją i po co są, a przede wszystkim, żeby każdy chciał zostać też aktronautą. Więc jak ktoś będzie chciał zostać aktronautą, to oczywiście konflikt z rodzicami jest zaprogramowany, bo rodzice mają więcej lat i oczywiście z czasem, jak się zorientują już ci ostatni, jak już będzie za późno, że nie ma kosmosu i że nie ma żadnej stacji kosmicznej, która tam lata naokoło jakiegoś globu, a te dzieci będą tak bardzo chciały być aktronautą, zindoktrynowane w tych ośrodkach tresur, tresury, która się nazywa szkołą, więc te dzieci oczywiście wystąpią wobec swoich rodziców i będą się sprzeciwiały i będą myślały, że ich rodzice są crazy z uwagi na to, że im mówią, żeby one zarzuciły plany zostania aktronautą i żeby po prostu nie wierzyły w koncepcję jakiejś globu, jakiejś okrągłej ziemi, której po prostu nie da się utrzymać pod żadnym, żadnym przypadkiem i przy użyciu żadnej dostępnego pomiarowego przyrządzenia. No więc jest to M K Ultra. M K, polskie M K Ultra odbywa się teraz za pomocą tego przystojnego, wiecznie uśmiechniętego Kajko i Kokosza, czyli z, z, jak on się nazywa? Słabeusz. <laughs> Sławosz, Słabeusz i jego żony, która normalnie szcza wodą, wiecie jak on jest, ona jest mokra, ona jest po prostu, z niej cieknie, jeszcze bardziej trochę on będzie na tej telewizji tam puszczany, ten jej Sławosz, to ona po prostu popuści, wszystkie płyny z niej pójdą tam przez to jej, przez to jej te usta wrotne, czy jak się nazywają, <laughs> te na dole, sromotne, <laughs> puści, bo ona po prostu sama w to nie wierzy, ile oni w dwójkę kasy za to dostali, za to, że on tam kurwa będzie jeździł od jednego studia do drugiego, gdzieś w jakimś tam Colorado i nagrywał w jakichś basenach i innych crazy miejscach jakieś bajki dla dzieci o tym, że on jest w kosmosie. Więc jest to akcja. Akcja, która ma odwrócić uwagę, mają się ludzie dobrze czuć, czuć się dobrze Polakami znowu i po prostu było, ma być wszystko fajnie. Już tam na, Agencje marketingowe zostały w, wciągnięte w to, żeby krytykować tak zwanych trolli, czyli takich jak ja, którzy in-, informują publikę w ramach komentarzy na Facebooku, że Ziemia jest płaska i że to wszystko jest fake shit i że NASA nigdy nic normalnego jeszcze w życiu nie nakręciła. No to teraz się tam ludzie oburzają. Och, ci ludzie, nie, tacy niewdzięczni, nie cieszą się z sukcesów Polaków. Tak jakby tu chodziło o to, żeby się ktoś komuś zazdrościł. Ja bym nawet, nie wiem ile bym pieniędzy musieli zapłacić, ja bym nigdzie nie chciał polecieć do jakiegoś studia NASA, czy do jakiegoś basenu, gdzie ja będę z siebie głupa robił pod wodą, udając, że spaceruję na zewnątrz jakiejś stacji kosmicznej w próżni. <clears throat> W tych wszystkich filmach i wideach, które tam są pokazane, ewidentnie widać, że nie ma gwiazd, a stąd je widać. Ja nie wiem, jak oni chcą to wszystko ludziom sprzedać, no ale mimo wszystko przypuszczam, że dziewięćdziesiąt procent ludzi nadal myśli, że żyje kurwa na kręcącym się globie, która kręci się wobec Słońca i naokoło nas są planety Saturn, kurwa, Mars i cała inna, i jeszcze do tego jesteśmy w jeszcze większym, kurwa, galak-, galaksie, galaksji, tym mlecznym, jak ona się nazywa, tym ulicy Mlecznej. Już nie pamiętam, ja się na tym nie, znaczy znam się, ale nie chce mi się tego powtarzać, bo jeszcze się zindoktrynuję sam niechcący. No okej, okay. Od czego oni zwracają uwagę, nie? Od tej wojny co będzie? Od tego, że Polacy mają ginąć niedługo w obozach koncentracyjnych. Teraz mają być happy. Teraz popatrzcie, jak to fajnie pasuje do tego, do tego, co się zdało, co się dzieje na granicy. Mówiłem, że to będą reperkusje związane z tymi, że ludzie się stawiają na granicy i chcą pilnować tego, co uważają, że jest ich, a w rzeczywistości jest podziałem administracyjnym rządu światowego, który sobie wytyczył takie granice po to, żeby później <clears throat> móc przeforsować jakąś inną politykę. Dziś Helmut, tak go nazywają, wycofał się i powiedział, o, granica będzie znowu pilnowana i tak dalej. Niepodobno, nie, niby pod, pod presją, nie wiem, publiczną czy coś takiego. Za wcześnie dla nich. Za wcześnie, żeby się ludzie buntowali teraz. Nie pasuje pod schedule, nie pasuje pod terminologię. Jeszcze nie są gotowi na to, żeby was wjebać w grubą kabałę. Więc potrzeba było, no to już wiadomo, to, to, więc potrzeba było, to jest też rytuał. Oczywiście, że ten lot kosmiczny to jest masoński rytuał. W ogóle nie ma dwóch zdań. To jest wszystko fake shit, M K Ultra, indoktrynacja młodzieży szkolnej po, e, Pod, pod, pod płaszczykiem patriotyzmu. Wiecie, no teraz tutaj poleciał przecież w kosmos Polak, niedługo polski rząd się zmieni, prawdziwy patriotyczny, który wytłumaczy wam, dlaczego e, trzeba walczyć za tą Polskę, jak już pierdolnie jakaś fałszywa flaga. Nie chce mi się powtarzać, mówiłem w innych live'ach. Pełna, moim zdaniem, zbrodnia na polskiej młodzieży, żeby pchać tą indoktrynację w tych szkołach o, o tym kosmosie. E, to jest po prostu... I tutaj widać też, jak bardzo po prostu ludzie są tylko kontenerami, przedmiotami tego całego systemu, no bo przecież posłuchajcie, zastanówcie się nad tym, pomyślcie, że wy, jeżeli chcecie wziąć swoje dziecko, zabrać ze szkoły, to wy musicie podanie pisać w tej kwestii i prosić się o to, bo tak do końca to wasze dzieci nie są wasze, tylko należą do władcy tego świata i muszą być albo produktywne, albo niedługo wykorzystywane do jakichś medycznych eksperymentów w jakichś obozach koncentracyjnych już po tej wojnie, która nastąpi w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w Polsce najpóźniej i w której wszyscy wy będziecie odpierdalani jak muchy klapką. No ale macie teraz kos- kosmitę, jakiegoś astronauta, który poleciał w kosmos i teraz burzy młodzież przeciwko wam, bo ci, którzy z was są obudzeni, to oczywiście będą się tłumaczyć, czy to aby tak dobrze i czy to tak naprawdę na pewno, że on tam poleciał i, czy, i co oni chcą przez to osiągnąć, a wasze dzieci będą wam mówiły, że wy jesteście głupi i oni chcą być polskim astronautą i się zapiszą jeszcze do armii i zginą potem, jakaś drona ich odpierdoli. No, taka prawda, nie? To jest tak w skrócie, oczywiście, że ja przydałem. W każdym razie musicie tą parkę sobie obejrzeć, obejrzeć sobie tą parkę, tą, tą, tą jego żonę, która wygląda jak Edyta G. Pod, po, po operacji plastycznej, która sika, a wszyscy półgłówki, jaka to jest para, jaki oni są fajni, no! Kurde, nikt się nie potrafi cieszyć, oni są tacy fajni, on jest taki fajny, Sławosz, Sławosz! I jego żonka, no i dwójne, podwójne nazwisko. I zobacz, jak on tam ma te eksperymenty, jakieś D N A w jakimś kurwa chuj wie czym, to wszystko gówno. Lepiej sobie obejrzcie film, który ja puszczę, nie mam problemy z wypuszczeniem tego filmu Toma Cohena o tym, jak w pięćdziesiątym czwartym roku gość o nazwisku Eden bodajże, czy tak, który dostał Nobla, został przez Rockefellerów sponsorowany po to, żeby wynaleźć wirusów, których nie ma. I nie ma dotychczas ani jednego, ale mimo... Czekajcie, czy ja dobrze jadę? Tak, dobrze jadę. Nie ma ani jednego, a mimo wszyscy ludzie się spierdalają po kątach albo się... I dalej używają tych terminów, mówią, że są. Czekajcie, czekajcie. Op. Ja, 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 ja. That's good. <laughs> Czy dobrze by kraksy nie zrobić, nie? Uwielbiam. No dobra, no i to tak w sumie. I Helmut teraz się przestraszył, powiedział, że on będzie pilnował tych granic. Teraz nie wiadomo, wiadomo pewnie, żeby pacyfikować tych ludzi, ale przede wszystkim mi się wydaje, żeby stwarzać pozory, nie? Że wszystko jest w porządku i że oni robią to, co ludzie chcą. Helmut jest do wymiany w październiku po powodzi, tak jak mówi Eter. Czy dziś rzeczywiście był taki akcent, o, o którym on mówi, taki, który by wskazywał na to, że jego przepowiednie się spełniają? Nie wiem, tak mówił ten, ten z tych wideoprezentacji, ale moim zdaniem nic takiego wielkiego się nie wydarzyło, chyba żeby wziąć pod uwagę fakt wielkiego jakiegoś poruszenia czy eksplozji, która się w, w Golfie, czyli w Zatoce Perskiej odbyła gdzieś tam po środku i która umsknęła ludziom uwagi, um, ale to na ten temat, żeby mówić, to dziś nie po prostu nie mam za bardzo czasu. E, no i co mogę wam powiedzieć? To chyba wszystko, nie? Podzielcie się tym wideem e, o, o tym, o indoktrynacji M K Ultra na naszych dzieciach. To jest typowy przykład, przykład psyop, nie? Przykłowy przykład akcji operacyjnej na ludności, a przede wszystkim na młodzieży, w celu zmanipulowania jej w kierunku percepcji świata, którego nie ma. To jest wciskanie ludziom, kurwa, kitów o rzeczywistości, która nie egzystuje, nie? I tutaj za pomocą jakiegoś mediów przede wszystkim możecie to zobserwować, to jest klasyczne. Jak kto chce wiedzieć, jak to funkcjonuje, to funkcjonuje dokładnie w ten sposób. Bierze się jakiegoś gościa, który jest miły, uśmiechnięty, bierze się jego małżonkę, wysyła się trzysta stacji telewizyjnych na to, każdy trąbi to samo, jest wszystko dobrze, wszyscy kurwa wierzą w lądowanie na Księżycu. No i teraz taki Kajko i Kokosz też wylądował na Księżycu um, i nasze dzieci będą w to wierzyć, bo są zmuszane pod przymusem, obowiązkiem uczęszczania do szkoły, zmuszane ten szajs oglądać. Więc już wiecie, co ja chcę wam powiedzieć, nie? Że cała kwintesencja tego mojego widea dzisiaj jest to, żebyście wyciągali te dzieci ze szkoły. Tam one nie mają nic do szukania. Szkoła to jest another brick in the wall. Następny ten, nie wolno dzieci puszczać do szkoły, to zbrodnia. Rodzicu, jak puszczasz dziecko do szkoły, to mu krzywdę robisz. Zabierz dziecko ze szkoły. Zabierz, bo to nie wolno. To jest zbrodnia i indoktrynacja. Twoje dzieci się przeciwko tobie obrócą. Nie będziesz miał życia. Oni ci zawejdą ci za, za skórę i za kołnierz. Ty, oni ci powiedzą, że ty głupi jesteś i że ty nic nie wiesz. Tak będzie. To oni ci <laughs> będą ci, będą się na... Ja znam z własnej autopsji. Czekajcie tutaj. <laughs> Że, że zawsze chcecie mieć rację i czemu wy się burzycie wobec tak oczywistych rzeczy, jak to, że Sławosz, jego kochana małżonka, on poleciał na księżyc, nie, w kosmos, a ona, dobra, wierna małżonka o podwójnym nazwisku, jemu po prostu klaskała, a my, głupi palanty, wymyślamy jakieś konspiracyjne historie. Więc jesteśmy gotowi do, na to, żeby zamknąć nas w jakimś pierdolonym zakładzie dla umysłowo chorych i to wasze dzieci z wami zrobią w efekcie, jak wy zostawicie je w szkole. Gwarantuję i mówię z autopsji. Wszystkiego dobrego, na razie, cześć czołem, podzielcie się.